Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zamawiać różne pary butów, bo jest to naprawdę proste. Przyszły mi wczoraj takie Air Force'y, to są zwykłe Air Force'y jedynki, tak, zwykłe białe. Pokazywałem wcześniej takie z Noctą, 72 zł za nie dałem. No ciężko uwierzyć może, co? Pokażę Ci, jak je zamówić. Zobacz, pod Insta, pod YouTube'em wejdziemy sobie tutaj. Trzeba się zarejestrować z pomarańczowego linku. Dlaczego jest to ważne? Bo bez tego nie złożysz zamówienia. Dodatkowo jeszcze dostaniesz 60 zł zniżki na pierwszą paczkę. Wchodzimy w buty, wybieramy Air Force'y jedynki. Trzeba chwilę poczekać, oczywiście niech się stronka załaduje. Pokazywałem wcześniej te buty, to są z Noctą. To są dokładnie te. One z koralikami takimi przychodzą i z innymi duperelami takimi. Te, co teraz Wam pokazuję, to są te AF1 White Medium Insane Quality. Po wybraniu po prostu rozmiaru i kolorystyki wyświetliła się cena. Za 72 zł one są. Klikamy Agree, klikamy sobie Buy Now. Tu na dole są jakieś inne zamówienia ludzi. Poprzednie zamówienia po prostu są zdjęcia, Wy też takie zdjęcia dostaniecie. Ogólnie w zakładce Order tutaj możecie sobie sprawdzać mniej więcej jaki jest po prostu status zamówienia. Tu ktoś mi wysłał już bluzę jedną. No co, tu w zakładce Warehouse masz wszystkie rzeczy, które są po prostu gotowe do wysyłki już. Mniej więcej to są 4 dni od zakupu po prostu. No i co? No i w sumie to tyle. Jeśli nie wiesz, jak sobie to wysłać ogólnie do Polski, to wejdź sobie tutaj na stronę główną lub kliknij z Instagrama jeszcze raz. Tu na dole masz poradnik, 2-2,5 minuty on trwa. Lub po prostu napisz do mnie w komentarzu, to ja Ci napiszę na privie, po prostu pomogę Ci z tym. No i co? No i naprawdę widzisz, dużo mam różnych par i po prostu na żadnej jeszcze nie narzekałem, bo wszystkie są naprawdę super jakości. I mówię jeszcze raz, jeśli masz jakieś pytania, napisz na Insta, na YouTube. Dzięki, cześć.